Ty no, wygląda to ładnie, nie? Już w menu masz takie, o, coś tutaj jednak poszło do przodu. Fajnie. Nie wiem, mega spoko się złożyło, że trzy części Granny ograłem dosłownie tydzień, dwa przed remake'iem. To co? Play. I zagramy na medium chyba, bo tutaj jest tak, podkłada pułapki, rusza się z normalną prędkością, mamy szansę na dodatkowy dzień, podłogi skrzypią i babcia podnosi itemy, to jest nowe. Dobra, jest seed w ogóle gry, ty. Chyba jest więcej możliwości na itemy, możliwe, że one są totalnie losowo. No dobra. O kurde, ty. O kurna. Ja gram normalnie w tym momencie. Co jest? Wcześniej to była jakaś taka mini cutscenka chyba, jeśli dobrze pamiętam. <laughs> Na poziomie Outlasta, no z Outlasta z kamerą do Granny z kamerą. Lewy przycisk, żeby zoomować. Why is this house located in the middle of the forest? <laughs> O kurde, fabułka, ty. O kuźwa, babunia to wygląda mocarnie w tej części, <laughs> widzę. Gdzie jestem? Co się dzieje? Dobra, czekaj, bo to... Jezu, no jest ten... Ale jak to wygląda, człowieku. Jest notatka, are you awake? Co jest grane? Co tu się dzieje? Normalnie fabuła. Dobra, ja tu przyszedłem babcię rozwalić, daj spokój. Wiatraczek jak we FNAFie normalnie. Szafa. Mogę się schować, ta? Tym razem nie widzę przez szafę z tego, co mogę A! Bo w tej... O, fajnie zrobię. <gasps> O kurwa! Ty. O lol. S? Dobra, jak to wygląda? Jak ten dom jest zrobiony, jak kuchnia wygląda? Jest arbuz. O kurna. Dobra. Na dół, na dół, na dół, na dół. Tutaj. Oj, inaczej jest. Jest kuźwa inaczej. Babcia może tędy przechodzić. Tu powinien być domek. Jest. Nie, co? O kurde. Trochę się zmieniło. Trochę się kurna zmieniło. Dobra, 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 dobra. Jakie ona dźwięki wydaje. Dawaj, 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 dawaj. Mam klucz. Safe key. Jest napisane w prawym, dobra. Zajebiście. Garaż. O kurde, jak to zmienili.
Czy tu będzie sauna? Nie. O co chodzi? Dobra, jeśli dobrze pamiętam, to safe powinien być na dole. Master key. Okej. To jest padlock key? To do czego był master? Czekaj. Pogubiłem się. On chyba jest ostatecznie do samych drzwi. Jak się wyrzuca item? G. Okej. <gasps> O kurwa mać! Ała. Ty. Powiem tak. Podoba mi się, fajnie zrobione, ale trochę układ po... Ty, zacementowali mnie. Co teraz? <laughs> To ciekawa sprawa. Poczekaj. Ten obraz co wraca. Ty, babcia. <laughs> Co tu się odpierdala? O! I need at least a rock. Dobra, poczekaj. O kurna. Ale rozłożyła. Część obrazka. O kurna. Rzuciłem! Ło, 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 ło! Na dół. Dwie! O, to super. Babcia, no. Co? Co jest, kurwa? Ona każdego dnia mnie w innym miejscu chowa. Ej, kurde, to może być ciekawe. Okej. Jakoś podważyć? Ty. Nie wiem, a to? A, dotknąłem to tym, dobra.
Gdzie wychodzę? Gdzie to jest? Kanister, ale on nic. Tu coś jest? Koło. I antena. O kurna. A tu jakiś tunel jest teraz. Aj, tu jest ta chatka. No ta. To by się zgadzało. Dobra, ale to ja mogę... O Jezu, jaki jestem wolny z tym kołem. Dobra, rozumiem. Będzie garaż. No i GG. Dobra, spróbujmy ją ograć. Pierdzielona babcia. Są jakieś części w ogóle? Nie. <coughs> Kurna. Ty! Ja muszę 4 koła znaleźć? Nie, dobra, to ucieczka samochodem jest dużo trudniejsza w tej części. Vending machine. Podniosła to, kurwa mać. Dobra, przynajmniej łatwiej się lupuje. O tyle dobrze. Dobra, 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 dobra. Kurna, szybka jesteś, wiesz? Upuściła już ten obrazek? Chyba tak. Ona to wyrzuca w losowych miejscach pewnie. To tragedia jest. Muszę iść jej śladami. Ty no, nie widzę tego obrazka zbytnio. Ło, kurna, cześć. Tam coś było? Master key. Dobra.
Wow, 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 babcia. O ja pierdolę. Ej, to jest chyba trudniejsze od podstawowego Granny. Tak mi się wydaje. Może tak być. Ja chcę zobaczyć strych. Kurwa, tam był pajączek jej, nie? Ło, kurwa mać. Oho, idzie już, bo skrzypnęła podłoga. I tak. Tutaj ten remote chyba. Ta. Kurwa. Padlock. Bariera, jeszcze śrubokręt tu będzie potrzebny. A to chyba tak było. Tylko nie ma półki z... Jezus Maria, kurwa. Dobrze, że ona tu nie wchodzi. Ty, ale teraz tu się nie schodzi do garażu. Bo garaż jest gdzie? A! Ja pierdolę, no. Ty jej w ogóle nie słychać prawie. To jest problem. You dead. No i co? Tu nic nie ma jak zawsze, nie? Aaaa! No kurwo! O kurwa, ciekawe gdzie ona się respi. Nie wiem, poczekam tu chwilę na wszelki. No super, kurwa. Wybornie. A tu babcia już się nie schyla do łóżka chyba. Tyle dobrze. Coś tu jest? Nie, idzie babcia. Wokół gilotyny szmatę. Nie ma nic. Nie ma nic. Tu coś jest? Nie ma. Okej. Nie ma watermelona. Jeszcze mikrofalówkę trzeba sprawdzić. Nie ma. Kuchnia pusta chyba. Kuchnia pusta. Okej. Spokój. Góra. Raz, dwa. Nic. Łóżko. Chill.
Ała! Widziałem tej pułapki. No to chuj. GG. Idziemy tutaj. Tutaj. Smotek, dobra. Jest u góry. Antena. Spoko. Sprawdzę od razu, co tam w domku. Nic. Ja pierdolę. O. Spokojnie. 6, 6, 7, 8. Gdzie jest ta prukwa? O! Zajebiście. Pierwsze. Pewnie safety tu będzie, co? No pewnie, że tak. Dobra. Master key. Dobra, to na później. Czyli tak, padlock key i cutting pliersy. Musimy sprawdzić strych. Nie wiem jak, ale jakoś trzeba. Dobra. Teraz to możemy zrobić. Idę sprawdzić remote. Łopata. Bateria. Te, babcia! Stara debilko.
A, tu nic k***a nie ma. I znowu się kończą pomysły. Co, gdzie może być? No na fotelu może być znowu, tak. A! Co za kurwiszon. Zwykły kurwiszon. Dasz mi zebrać ten item? Screwdriver. Teraz tu, góra, góra, otworzyć, wejść. Tak, jeden, drugi, trzeci, czwarty. Otworzyć całe. Wziąć cutting pliersy. Wejść pod łóżko. Uff. I teraz gdzieś w innym miejscu widziałem skrzynkę. Ona jest chyba w piwnicy. <gasps> No kurwa nie! Porąbało ich, tak szczerze. No co tam, babuniu? Mam plan. Wykonam go kurwa sam. Kurwa mać. Powinienem zdążyć, jak wejdę w pół... O! Masterki, masterki, masterki. Dobra. GG! Nice! Jak już się wykmini, gdzie jest ten padlock, to spoko. Ale powiem tak. Uważam, że remake jest gorszy od oryginału, gameplayowo, bo uwalili całą praktycznie połowę domu z drewnianymi pomieszczeniami, nie ma broni do strzelania, nie ma pomieszczenia z pająkiem, jest dużo mniej rzeczy. Jeżeli cały jakby pierwszy level Granny byłby zremakeowany, to by było dużo lepsze. Może w update'ach będą się rozwijać te strefy, byłoby fajnie, ale no, na ten moment jest to fajny remake, Ale bardziej wprowadzenie do prawdziwego Granny, tak bym to nazwał. Schowali ten padlock? No, no. Ale przez to, że jest mniej lokacji, masz dużo mniej. Znaczy, no, po pierwsze jest mniej itemów, mniej lokacji na te itemy, mniejsza losowość tych itemów. Nie wiem, jakby wydaje mi się, że strych jest dużo gorzej zdesignowany. Dużo gorzej, bo masz po prostu jedną ścieżkę, która prawie na pewno ci zaskrzypi. Fajniejsze było to z tymi deskami, z tym ogarnianiem, z tym, że możesz się zawalić, ale spoko. Ogólnie nie jest to takie złe. Jakby ktoś chciał zaczynać Granny, to bym chyba polecił mu to. Potem, żeby zagrał w jedynkę, dwójkę i trójkę, nie? Bo to fajnie wprowadza jakby do samej mechaniki gry.